Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym wam się czymś pochwalić, co zamówiłem parę dni temu i dopiero teraz mi przyszło. Zaraz wam pokażę. Tylko tutaj tak ustawię telefon. Jak wiecie, jestem największym fanem Barcelony i brakowało mi tylko jeszcze takiego fajnego szalika. Oczywiście go ubiorę. Proszę bardzo. Jest bardzo fajn, fajny. Nawet tutaj ma, nawet tu mamy z jednej strony, z jednej strony i z drugiej też. Taki fajny napis. Visca El Barca i jest napis F C Barcelona, który wam pokazałem. I no tej, tej z drugiej strony. A to jest początek F C F C i tam jest dalej Barcelona. I tu też jest Visca El Barca. Spełniłem jedno z moich marzeń, żeby mieć taki szalik. W końcu go dostałem. Kupiłem go na Vinted od fajnego sprzedawcy. Nie mogę powiedzieć, jak on ma, tu jest, ma nazwę, bo to jest, bo to jest RODO. Ułożymy go, żeby był ładny. Ładnie ułożony. O. To byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, jeśli wam się spodobał taki szaliczek i poszukujecie fajnej strony, zapraszam was na Vinted. Tam dostaniecie wszystko, co chcecie. Oprócz żywienia niestety. Ale coś, coś chcecie, załóżmy piłkę nożną. Tam można kupić tanio. Można też sprzedawać. Też mam własny, własne konto, więc do zobaczenia już w przyszłym sezonie Barcelony. No i zapraszam na live'a.